Cześć, witajcie, z tej strony Krystian. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, jak jesteście nowi na tym kanale, oraz komentarz. W opisie znajdziecie link do najlepszego Discorda oraz zostawię Wam linka do wczorajszego filmu, gdzie macie zostawić łapkę w górę, aby otworzyć jak najwięcej legendarnych kuferków na loterię wielkanocną. Ostatnio sobie rozkminiałem, czy nie reaktywować jakiejś serii na swoim kanale i przeglądając swój kanał, natknąłem się na to, że kiedyś prowadziłem w pojedynkę podcasty, gdzie omawiałem jakieś różne tematy stricte margonemskie. I dzisiaj w sumie rozkminiłem sobie, żeby troszeczkę porozmawiać o tegorocznym właśnie evencie wielkanocnym i również porównać go do innych eventów, odkąd wróciłem do gry. A wróciłem do gry ponad pół roku temu. Także dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o tym evencie i można to nazwać, że ta seria z powrotem się nazywa Chamski Podcast, ponieważ jeżeli mam być z wami szczery, ten event, patrząc przez pryzmat tego, że dopiero się zaczął, <clears throat> nie jest jakoś kurwa powalający. Ale już przechodzę do tego, dlaczego dla mnie ten event jakoś nie jest powalający. Słuchajcie, zawsze jak wprowadzają event do gry, gdzie to jest jeden z, na dobrą sprawę, ważniejszych eventów, bo są trzy takie ważne eventy w Margonem, może cztery nawet. Jest to oczywiście Gwiazdka, czyli Boże Narodzenie, jest to Wielkanoc, Halloween i do tego eventu bym również zaliczył wakacje. To są chyba takie cztery topowe eventy, które no naprawdę są topką wśród graczy, jeżeli chodzi o czas wolny. I przede wszystkim o to, że jest za czym latać, bo jest wtedy dodane, zazwyczaj jest wtedy dodane dużo herosów, te eventy są po prostu takie bardzo wyczekiwane przez graczy, moim zdaniem. A właśnie ten tegoroczny event wielkanocny, nie będę ukrywał, że jest chujowy. Nie wiem, czy też macie takie odczucie, możecie napisać, co myślicie o tym evencie, ale ja osobiście uważam, że ten event wielkanocny jest jednym z gorszych.
Jest to spowodowane dlatego, że czuję się, jakby poza tym, że dostaliśmy tam nowych herosów i tym podobne, jakieś tam nowe stroje, to nie porywa jakoś, kurwa. Nie ma nic w nim takiego, co sprawiłoby, że to jest takie wow, że jakieś, nie wiem, że byłoby tam, nie wiem, najebane jakichś fajnych easter eggów, jak to zazwyczaj było w innych eventach. Jest po prostu ten event dla mnie, no, wieje trochę chujem. Nie wiem, czy wy też macie właśnie takie odczucie, ale dla mnie naprawdę poza tym, że Lords jest gigaczadem i postanowił, że będzie nowy content graficzny wprowadzany właśnie na takich eventach, gdzie to jest moim zdaniem zmiana na plus, ponieważ dostaliśmy tam nową okolicę Tchuzal, jak i samo Tchuzal, które moim zdaniem wygląda zajebiście, tak jak wczoraj się o tym wypowiedziałem. Tak ten event całkowicie nie porywa. Nie wiem, przedziały levelowe herosów są dla mnie średnie, nie są najgorsze, ale też nie są najlepsze. Co do questów nie wypowiem się, z tego powodu, że jeszcze ani jednego questa w sumie nie zrobiłem, a czy będę je robił? Też jest to pod wielkim znakiem zapytania, ponieważ ze strony fabularnej, nigdy strona fabularna jakoś questów mnie nie interesowała. Nie jestem tego typu graczem, gdzie czytam wszystkie dialogi i tym podobne, jakoś nie zagłębiam się w historię, jaką questmakerzy nam chcą przedstawić w danych questach eventowych, tudzież w jakichkolwiek innych questach w Margonem, ponieważ no, nie za bardzo mnie to interesuje. Jeżeli bym chciał pograć sobie w coś, gdzie jest fajna fabuła, no to bym sobie odpalił na przykład Wiedźmina i tam wtedy wszystkie dialogi, jak i cutscenki po prostu oglądam, bo jestem tym zainteresowany, a jako, że Margonem jest takim klikaczem, jeżeli chodzi o questy, i za bardzo nie chce mi się, jak i nie lubię po prostu czytać, to po prostu te dialogi przeklikuję i wydaje mi się, że 90% graczy robi tak samo, ponieważ znam osoby, które znajdują jakąś wartość w tych questach fabularnych i doceniają to, co questmakerzy dla nas robią, no ale ja nie jestem jedną z tych osób i mam w sumie w to wyjebane po prostu, ponieważ najważniejsze jest to, że dostanę po prostu expa, czy walutę eventową, czy cokolwiek innego. Także ta strona eventu za bardzo mnie nie obchodzi. Najważniejszą stroną właśnie są herosi, czy też właśnie loteria i tym podobne.
Odkąd wróciłem, porównując ten event do innych eventów, wiele aspektów to jest po prostu cały czas nakładanie tego samego. Nie wiem, czy tam sklepiki nie wiem, z itemami za złoto, czy cokolwiek innego się różnią w jakimkolwiek stopniu, czy coś. Ponieważ nie za bardzo się nigdy w to nie zagłębiałem, jak wyglądały te sklepiki, bo nigdy ich nie używałem, bo nigdy nic z nich nie było mi potrzebne. Ale z tych rzeczy, które zazwyczaj używam, czyli loteria, za którą wydajemy naprawdę duże pieniądze, która jest wielkim, wielkim nakładem finansowym dla Garmory. Chciałbym zobaczyć coś nowego w końcu w tej loterii, no bo jeżeli ja wydaję na to pieniądze, a zazwyczaj nie wydaję małych pieniędzy na to, żeby zapewnić wam jakąś rozrywkę, to chciałbym zobaczyć coś nowego w tych losach. A aktualnie te losy, jeżeli mam być z wami szczery, one od kilkunastu eventów mają to samo cały czas. Czyli ostatnio były dodane te... Jezus, jak to się nazywa? Jezu, to jakieś trąbki, nie trąbki, kurwa, co może nam pomóc w ubiciu tam tytanów czy kolosów. To w sumie była taka jedna z jedynych zmian w tych losach z loterii. No ale nie ma nic innego od dłuższego czasu na dobrą sprawę. Wydaje mi się, że możecie się z tym ze mną zgodzić, że osoby, które jakąś tam loterię sobie robią, no to oczywiście liczą na jakieś tam ucieczki, tudzież na wykrywacze herosów, wyzwania teraz troszeczkę się różnią, to jest chyba też jedna ze zmianek takich, taka mniejsza zmiana, ale jakaś zmiana. Wyzwania troszeczkę się różnią. Kiedyś po prostu nam wylatywał itemek, teraz mamy tam jakąś skrzynkę, jeżeli nie wybijemy wszystkich mobów, no to będzie po prostu cięższa elitka na końcu. To jest akurat fajne, ponieważ no jednak wymusza to, że musimy wybić te wszystkie potworki, żeby było nam prościej, jeżeli robimy sobie tam najtrudniejszy poziom. Poziom został tak samo wprowadzony, tak jakbyśmy robili instancję. Także to jest akurat spoko. Wyzwania nie są najgorsze, no ale żeby nam to wyzwanie poleciało, no to wiadomo, no musimy trochę tej kasy jednak wydać. A jako że losy nie są najtańsze, ponieważ los legendarny, czy też kuferek, czy jak zwał, tak zwał, kosztuje 1300 smoczych łusek, a ktoś na przykład zrobi sobie, nie wiem, loterię tak jak ja, powiedzmy za 10, czy 15, czy 20 kuferków legendarnych, no to jest to jakiś koszt, tak? I ja bym chciał zobaczyć coś nowego w tej loterii, za co mógłbym po prostu, wiecie, że byłoby to dla mnie po prostu worth it, no bo jeżeli ja robię loterię za takie pieniądze, ja na przykład nie dostanę czegoś takiego jak, nie wiem, troszeczkę esełek z powrotem, czy też, nie wiem, kamyka czerwonego smoka, czy zwoju odwiązania przedmiotu, no to jestem troszeczkę w plecy, tak? No ale zazwyczaj, jak to z moim szczęściem bywa, zawsze jakoś te loterie chociaż troszeczkę mi się zwracają. No ale sam fakt, że loterię, coś w loterii chciałbym nowego zobaczyć, jakieś nowe może itemki, coś po prostu, żeby, wiecie, to zachęcić jakoś gracza, żeby faktycznie chciał kupić ten kuferek. No ale to, co aktualnie jest w tych losach, jeżeli mam być z wami w zupełności szczery, nie jest adekwatne do ceny, którą płacimy, bo cena tego kuferka jest po prostu zbyt wygórowana za to, co możemy w nim dostać. Takie jest moje zdanie. Kiedyś te losy, czy też kuferki, kiedyś to były losy, były one tańsze, były one w pakietach i były one bardziej opłacalne. Było tam mniej troszeczkę tych itemów, teraz jest to bardziej rozbudowane, ale jednak było to troszeczkę tańsze i więcej osób mogło sobie tam pozwolić na zrobienie loterii. Teraz wydaje mi się, że troszeczkę cena nie jest adekwatna do tego, co możemy dostać w loterii eventowej. A tych loterii, kurwa, jest od najebania. Każdy praktycznie event teraz ma jakąś loterię. Nawet jeżeli to byłby event, kurwa, nie wiem, Dzień Kota powiedzmy, kurwa, to pewnie też byłaby loteria, no bo to jest wyciskanie pieniędzy, kurwa, z gracza, tak? Także tak jak mówię, cena nie jest adekwatna do loterii. Następne to są itemy. Itemy za walutę. Czy od ostatnich paru eventów widzieliście inne itemy niż te, które są aktualnie w tym evencie? Bo ja chyba nie widziałem. Nie wiem, zawsze jeżeli przypomnę sobie stare jakieś eventy, czy to Gwiazdka 2K12, czy to Gwiazdka 2K13, czy to Dzika Wielkanoc 2K14, nie dość, że dostawaliśmy nową mapkę eventową, byli naprawdę zajebiści herosi eventowi. Questy też były fajne, no wiadomo, no questy i tak się robią tam dla waluty, czy czegokolwiek tam innego. Ale chodzi mi o sam fakt klimatu eventu, że te eventy miały wtedy jakiś swój klimat i były po prostu ciekawe. I wtedy bardzo, bardzo dużo ludzi po prostu chciało grać. Itemki co event za walutę się zmieniały, czyli warto było robić te questy eventowe, żeby pozbierać sobie tą walutę i powiedzmy kupić sobie jakiś itemek z tego, ponieważ były kurewsko mocne.
Teraz te itemy nie dość, że nie są mocne, są kurwa drogie, to jeszcze nie są co event po prostu zmieniane. Wydaje mi się, że na tych większych właśnie eventach, typu tam Wielkanoc, wakacje, Boże Narodzenie, Halloween, to właśnie to są te cztery takie główne eventy, oczywiście nie pomijając tam urodzin, czy też, nie wiem, Nocy Kupały, czy czegokolwiek innego, bo to są też tam jakieś w miarę tam ważne eventy dla gracza, ale nie są takimi, wiecie, stricte powiedzmy porami roku ustawionymi eventami, które są po prostu ważne dla każdego z nas. To są, wiecie, takie po prostu przejściowe eventy do tego ala ważnego eventu. No i chciałbym po prostu zobaczyć, że jest jakaś zmiana, bo co event ja czuję się, jakbym kurwa po prostu szukał tylko nowych herosów, a niczego nie dostawał w zamian za wyczekany kurwa event. Bo ten event naprawdę, ten event wielkanocny jest słaby. Jedynym plusem, tak jak mówiłem wcześniej, to jest nowy Tchuzal. I to jest naprawdę jedyny plus, który widzę w tym evencie. Herosów nie szukam, no bo w sumie nic z nich nie potrzebuję. Może to jest troszeczkę już uszczypliwość, ale nawet opisy legend, które są w legendach eventowych, każda jedna legenda ma ten sam opis. Każda z danego przedziału, czyli powiedzmy, jeżeli macie legendę na 45 i są trzy legendy, każda jedna legenda ma ten sam opis. No to jest takie, no mech trochę, no jakby kurwa komuś się po prostu nie chciało i zrobił copy-paste w każdą jedną legendę. Także wygląda to, no dla mnie, no mega średnio to wygląda. Jeżeli mam być z wami szczery, to jedyne zainteresowanie, jakie wykazuję w tym evencie, to jest, żeby wam zrobić loterię. I to by było chyba na tyle, bo średnio mi się to widzi, naprawdę. No, to jest jeden z takich eventów, który naprawdę człowiek wyczekuje, a dostaliśmy takie gówno. Bo serio, jest po prostu ten event słaby. Także no pizda trochę, no ale no co tu zrobić? Nic nie zrobisz. Także ja swoje powiedziałem. Event jest dla mnie, no tak jak mówię, słaby, średni. Nie wykazuje jakiegokolwiek nim zainteresowania, tak jak i chyba duża część graczy nie wykazuje nim zainteresowania. Ponieważ tak jak patrzyłem po blogu technicznym, to jest fala krytyki co do tego eventu.
No ale cóż, miejmy nadzieję, że może jak już mówimy o jakimś większym evencie, miejmy nadzieję, że może wakacje będą tym lepszym eventem, bo ten aktualny no, pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Także co? Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków i chcecie może zostawić jakieś tematy na następne filmy, to możecie to zrobić w komentarzu. Wy możecie wypowiedzieć swoje zdanie co do tego eventu. Ja już swoje w miarę możliwości powiedziałem. Także co? Ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, że zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Tak jak mówiłem, w opisie macie link do Discorda oraz do filmu z loterią i z zapoczątkowaniem na kanale eventu wielkanocnego. I co? Ja z wami się powolutku żegnam, także trzymajcie się. Widzimy się na następnym odcinku, także.